Dzień dobry, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Jestem kreatywnym life coachem. Pracuję z kartami Tarota i nie tylko, lecz nie przepowiadam przyszłości. Moją intencją jest zainspirowanie Cię, wyzwolenie w Tobie pozytywnej refleksji, dzięki której, mam nadzieję, dotrzesz do wskazówek i odpowiedzi, których w tej chwili poszukujesz, bo one są przede wszystkim zakodowane w Tobie. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to witam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że rozgościsz się tu na dobre. A jeśli jesteś powracającym widzem, to z ogromną radością witam Cię tutaj ponownie. Dzisiaj zapraszam Cię na sesję z tarotem w rozkładzie Krzyż Celtycki, w którym karty ułożone są w dziesięciu pozycjach. I te pozycje są następujące. Sedno sprawy, wyzwanie, przeszłość, przyszłość, świadomość i nieświadomość, ty, Twoje środowisko i wpływy zewnętrzne, Twoje nadzieje i obawy i rada. Dodatkowo uwzględniam w dzisiejszym czytaniu kartę z dołu talii, która ukazała się po rozłożeniu rozkładu i na zakończenie sesji odkryję też przed Tobą przekaz z talii wyrocznia uzdrawiającej energii. Więc usiądź wygodnie lub połóż się, jeśli masz ochotę. A jeśli słuchasz mnie na przykład na spacerze, to odpręż się, weź głęboki wdech. Moich czytań nie przerywają reklamy, więc możesz w pełni zaangażować się w nasze spotkanie. Mam nadzieję, że to, co mam Ci dziś do przekazania, zachęci Cię do pozytywnej zadumy, wesprze Cię w Twojej obecnej sytuacji, w Twoim rozwoju i w Twoim wzroście. W tym czytaniu dzisiaj pojawi się dosyć sporo metafor i pamiętaj proszę, że tylko Ty wiesz dokładnie, z czym się mierzysz. Ja tego nie wiem. Interpretuj więc te wiadomości adekwatnie do Twojej sytuacji. W opisie pod filmem znajdziesz też linki do poszczególnych pozycji rozkładu. Z góry dziękuję Ci za łapkę w górę, za komentarz i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. A teraz zaczynamy naszą sesję. Wspomniałam o karcie z dołu talii i to od niej dziś zacznę. Ta karta to dziewiątka mieczy, którą widzisz właśnie na ekranie. I ta karta mówi mi, że jesteś aniołem na uwięzi. Aniołem, który ma skrzydła, lecz nie może latać, bo siedzi na łańcuchu w zmartwieniu, w rozpaczy, w smutku. Siedzi na gruzach, w jakiejś ruinie, w otoczeniu niegościnnym i zimnym i czuje się kompletnie opuszczony, zdany na siebie, bezsilny. Jednocześnie, jeśli dobrze się przyjrzysz, to zobaczysz, że ten anioł ma potężne mięśnie, bicepsy, silne nogi. Więc takie pytanie się nasuwa, dlaczego on nie zrywa tego łańcucha? Ano dlatego, że ten łańcuch jest w jego umyśle, w jego myślach, w ukrytym tam lęku, bólu, zawodzie. Coś niesamowicie cię trapi, trwa to już dłuższy czas, coś, co spędza sen z powiek, jakieś bolesne myśli, wspomnienia, jakaś być może strata, czarne wizje, strach. To może też być poczucie winy lub wstyd, jakaś trudna decyzja lub wybór, przed którym stoisz, niekończące się pytania bez odpowiedzi. I myślę, że nawet kiedy zaśniesz, to prawdopodobnie Masz sny niespokojne, może nawet koszmary. To coś powoduje morze wylewanych łez, ból głowy, ciała, ból duszy. W tym zimnym, kamiennym otoczeniu nawet twoje skrzydła zdają się być z kamienia, tak? Wzniesienie się z tego miejsca wydaje ci się niemożliwe. Ja postaram się w tej sesji pokazać ci, że możesz odejść z tego miejsca, zerwać ten niewidzialny łańcuch i uwolnić się z miejsca rozpaczy. W pozycji sedna sprawy pojawia się dziesiątka buław. Sednem twojej sytuacji jest zrzucenie ciężaru, który niesiesz na swoich barkach i który przygniata cię do ziemi. I ten ciężar jest jak robal, który urósł do gigantycznych, wręcz nienaturalnych rozmiarów i nie pozwala ci iść do przodu. I tym ciężarem jest właśnie to, co ci od dawna trapi, o czym mówiłam przed chwilą. Jakieś bolesne, skotłowane myśli, strach, ból, jakaś trauma z przeszłości, jakiś zawód, poczucie winy lub wstydu, bolesny wybór, decyzja, a może nawet mieszanka tych rzeczy. Próbujesz dźwigać tego robala, a on rośnie i staje się coraz większy, coraz bardziej przygniata cię do ziemi. Im dalej w ten proces, tym mniej widzisz możliwości uwolnienia się. Wydaje ci się, że już nigdy tego z siebie nie zrzucisz, a to powoduje jeszcze większą rozpacz i strach. Bardzo możliwe też, że z nikim nie dzielisz się swoimi przeżyciami i to się kumuluje w tobie, nie ma ujścia. I ten robal wręcz wrasta w ciebie, staje się tobą, a ty stajesz się nim. I powiedziałam, że ten robal urósł do takich nienaturalnych rozmiarów, więc nie zrozum mnie źle, bo ja nie chcę umniejszać twoim przeżyciom, ale myślę, że jest bardzo prawdopodobne, że rozmiar tego robala jest w twoim umyśle wyolbrzymiony i widzisz go większym i trudniejszym do pokonania niż on jest w rzeczywistości. W pozycji wyzwania pojawia się trójka mieczy, karta zranionego i zablokowanego serca, zranionego mieczami, które w tarocie symbolizują sferę umysłu. A więc mamy tutaj serce ranione i blokowane tym, co w twojej głowie. Wyzwaniem do zrzucenia tego robala jest to, że twoje piękne, mądre serce jest w tej chwili uwięzione przez twój umysł, w którym kotłuje się strach, te złe wspomnienia, czarne wizje. Mówiłam wcześniej, że anioł siedzi na łańcuchu, którego nie może zerwać, bo łańcuch nie jest fizyczny, jest ukryty właśnie w umyśle. Twoje serce mówi ci już od dawna, co powinieneś, co powinnaś zrobić, żeby zrzucić z siebie ten ciężar. Twoje serce jest otwarte na zmianę, na uleczenie. Ale to, co się dzieje w twojej głowie, niestety bierze górę nad sercem. I zauważ, że w centrum tego serca jest ćma, symbol zmiany, przemiany, zakończenia. W twoim sercu tkwi klucz do twojego uwolnienia i uleczenia, do twojego odrodzenia, do rozwinięcia tych skamieniałych skrzydeł. Wyzwaniem dla ciebie w tej chwili jest wyjście z głowy i skierowanie się ku sercu i zaufanie mu.
Wydaje ci się, że twoje myśli mają nad tobą kontrolę, że nie panujesz nad nimi. Być może również zrzucenie ciężaru wiąże się z koniecznością przejścia takiego procesu żałoby, czy to po faktycznej stracie kogoś bliskiego, czy po rozstaniu, może nawet po zmianie pracy, w którą włożyłeś, włożyłaś swoje serce. Może boisz się dopuścić do tej żałoby, boisz się jej, boisz się, że jej nie przetrwasz, więc ją blokujesz. Jednak ona jest konieczna dla twojego uleczenia. Nie ma innej drogi do uleczenia tego twojego bolesnego doświadczenia, jak przejście przez sam jego środek. Niestety. Może stety. Zaufaj mi, że w obecnej sytuacji, w tym uwięzieniu, jest dużo gorzej, niż jeśli pozwolisz sobie stawić czoła temu robalowi. On tylko wydaje ci się wielki. W rzeczywistości unikanie go powoduje więcej bólu, niż spowoduje zmierzenie się z nim. W pozycji przeszłości czwórka mieczy. Dużo mieczy w tym twoim czytaniu, tak jak mówiłam, tutaj umysł przeważa i ta czwórka mieczy w tradycyjnych kartach przedstawia tylko jedną postać, a w tej talii wyjątkowo pojawiają się dwie. I ja myślę, że w twojej przeszłości, może niedalekiej, a może dość odległej, był ktoś, kto ci towarzyszył i to dawało ci spokój. Jakiś towarzysz, może partner życiowy, może partner biznesowy, może przyjaciel, może rodzic. Może też chodzić o to, że ciebie było więcej w przeszłości. Sam, sama byłaś dla siebie partnerem, czułeś, czułaś się silniejsza. A może miałeś więcej wiary i zaufania do jakiejś twojej siły wyższej. W obecnej sytuacji jest to poczucie osamotnienia i zdania na samego siebie. W przeszłości łatwiej było ci zachować spokój, spokojnie spać i dzięki temu być w lepszej formie umysłowej, fizycznej, duchowej. W przeszłości być może podejmowałeś już próby uleczenia, przede wszystkim właśnie tej sfery mentalnej, może przez jakąś terapię. Myślę jednak, że to uleczanie nie dotknęło sedna problemu. I dlatego nawet jeżeli przyniosło ukojenie, to mam wrażenie, że to ukojenie było bardzo tymczasowe. Dlatego dziś wciąż jesteś tu, gdzie jesteś. W pozycji przyszłości z kolei pojawiły się dwie karty, Paź Kielichów i Gwiazda. Twoja przyszłość oferuje ci możliwość uleczenia, ale takiego dogłębnego, na poziomie serca i duszy i taki głęboki, wręcz nieziemski spokój i błogostan. Pytanie tylko, czy przyjmiesz od życia ofertę takiego uleczenia. Ten paź kielichów może też symbolizować osobę. To może być duchowy przewodnik, terapeuta, coach, to może być osoba młodsza od ciebie, ktoś, kto oferuje ci obfitość nowych, świeżych perspektyw, oferuje ci kielich otuchy, miłości, łagodności, ukojenia. Tylko właśnie pytanie, czy zdecydujesz się, czy odważysz się sięgnąć po ten kielich.
Nawet jeżeli nie jest to osoba, a po prostu energia, to twoja przyszłość jak najbardziej może być przepełniona ulgą, uleczeniem, uwolnieniem, jeżeli sięgniesz do głębi kielicha twojego własnego serca, które cały czas szepcze ci, co zrobić, żeby się uwolnić, co jest dla ciebie dobre i właściwe. Tylko właśnie, serce szepcze, a twój umysł wrzeszczy i dlatego nie słyszysz serca i świadomie lub nie pozwalasz temu umysłowi je zakrzyczeć. Gwiazda to jest też karta wiary i nadziei, której w tej chwili ci brakuje, więc postaraj się, ja wiem, że to brzmi może bardzo trudno, ale postaraj się odnaleźć nadzieję, bo ona będzie dla ciebie jak igła kompasu, który pokieruje cię we właściwym kierunku. Kiedy jesteś w nastroju bez nadziei, to nie widzisz drogi naprzód. Kiedy masz nadzieję, to zmierzasz do przodu, nawet nie widząc w pełni tej drogi przed sobą. Dlatego ta wiara i nadzieja są ci bardzo potrzebne, bo one będą twoim światłem przewodnim. I to światło przewodnie pojawia się też w dalszej części czytania w postaci takiej pochodni. I mówiąc wiara, mam na myśli niekoniecznie wiarę w Boga, jeżeli to z tobą nie rezonuje, choć na pewno odnosi się to do takiej towarzyszącej ci siły wyższej, ale chodzi też o wiarę w siebie, w twoją siłę, w twoją intuicję, wiarę w twoje serce, które cię prowadzi. Świadomość, w tej pozycji karta kapłana. W twojej świadomości mogą być zakodowane jakieś tradycyjne wartości, może wartości właśnie religijne albo standardy społeczne, które mogą powstrzymywać cię przed podjęciem kroku ku uleczeniu twojej sytuacji. Na przykład być może mierzysz się z zakończeniem trudnego związku, może nawet małżeństwa i może powstrzymywać cię to słynne, a co powiedzą ludzie? Nie wypada, rozwód jest wbrew zasadom religii i tak dalej. Możesz też czuć się niżej w jakiejś hierarchii, w relacji, w pracy, w rodzinie, w pozycji swojej społecznej. Możesz czuć się, że jesteś w takiej pozycji błagalnej, służalczej. Możesz czuć się zdany na jakąś instytucję lub siłę wyższą. Możesz odczuwać takie pragnienie, aby jakaś magiczna siła wyższa rozwiązała za ciebie twoją sytuację. Jednocześnie myślę, że masz wiedzę, doświadczenie, masz edukację i tak jak już wspominałam, wiesz dokładnie, co musisz zrobić, żeby uleczyć swoje życie, żeby zrzucić tego robala. W twojej świadomości, tej intelektualnej części tej sfery, kryją się klucze do wszystkich drzwi, które próbujesz otworzyć. I może na poziomie świadomości zaczynasz dojrzewać też do tego, żeby poszukać dla siebie jakiegoś życiowego lub duchowego mentora, może nauczyciela, może coacha albo terapeuty. I możesz też rozważać poszerzenie swojej własnej edukacji. Szukaj takich struktur czy grup społecznych, czy grup wsparcia, które dają ci właśnie wsparcie, gdzie możesz być sobą, gdzie możesz wzrastać i uleczać się. Natomiast uwolnij się od tych, które zniewalają cię w takich skostniałych tradycjach i zasadach. Pamiętaj, że to ty tworzysz swoje życie, nie tworzą go oczekiwania społeczne.
W pozycji nieświadomości dziewiątka buław. Nie uświadamiasz sobie swojej ogromnej siły, twojej wytrwałości, tego, że jesteś wojownikiem, bo zaszedłeś, zaszłaś już tak daleko, tyle przeszłaś i wciąż tu jesteś. Nie rozpoznajesz, że jesteś naprawdę siłaczem, jesteś tym silnym aniołem, który może zerwać mentalne łańcuchy, może zrzucić i zgnieść tego robala, który siedzi na twoich barkach i w twojej głowie. I tak, oczywiście, jesteś posiniaczony, jesteś poobijany z wysiłku, ale wciąż tkwi w tobie ogromna siła, jeżeli tylko zdecydujesz się po nią sięgnąć i jej użyć. I myślę, że nie zdajesz sobie też sprawy, że jesteś bliżej rozwiązania niż myślisz. Symbolicznie jest ono tuż za rogiem, lecz z tego zmęczenia, z rozpaczy nie widzisz go. Zdaje się odległe, może nawet nieistniejące. Musisz ustalić i utrzymać zdrowe granice w swoim życiu, takie granice, poza które nie będziesz wpuszczać ludzkich opinii, wymagań, tych oczekiwań. Granice w świecie fizycznym, żeby fizycznie też odciąć pewne wpływy, ale także granice mentalne, emocjonalne, może nawet duchowe. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, może faktycznie warto rozważyć pracę właśnie z, mentro, z mentorem, z coachem, z terapeutą, z jakimś nauczycielem, z jakiegoś rodzaju trenerem, który pozwoli ci wrócić do sił, wyćwiczyć je, nauczyć się, jak dalej masz trenować sam, sama, żeby utrzymać się w tej odpowiedniej formie. Myślę, że nie ma w tej chwili w tobie dumy z tego, jak daleko zaszedłeś, a to duży błąd, bo jesteś wprawdzie wykończonym, ale silnym i wciąż żywym wojownikiem, atletą. Wybacz sobie błędy i potknięcia, wyciągnij z nich lekcje i wnioski i ruszaj dalej. I pamiętaj o granicach, one są niezbędne dla twojego dobrostanu teraz i zawsze. W pozycji ciebie, tutaj rycerz buław i księżyc, dwie karty. Pod skorupą strachu, który trzyma cię w takiej iluzji niewoli, bo mówiłam, że łańcuch jest w głowie, więc to jest iluzja niewoli. Pod skorupą czarnych wizji i wyolbrzymionych robali i potworów kryje się odważny rycerz ognia. Pamiętaj, że to, co widzisz wokół siebie, odzwierciedla twój wewnętrzny krajobraz. Więc jeżeli wokół siebie widzisz gruzy, robale i przeciwności, to to jest lustrzane odbicie tego, jak czujesz się w środku. Na twoją percepcję twojego świata, twojej sytuacji, twojego życia duży wpływ ma właśnie twoja wewnętrzna narracja, a mówiłam już, że twoja głowa zakrzykuje serce. Więc ta wewnętrzna narracja jest bardzo negatywna, czarnowidząca, pełna lęku, jest paraliżująca. Twoja wewnętrzna narracja jest tym łańcuchem, który cię trzyma w niewoli.
W świetle księżyca, pamiętaj o tym, świat wygląda inaczej niż za dnia. Jest dużo cienia, kształty są wynaturzone. Dlatego też robale mogą zdawać się większe niż są w rzeczywistości, bo być może widzisz cień robala, a nie faktycznego robala. Tak? Skieruj się do swojego serca, do swojej wyższej świadomości. Pozwól twojej intuicji, twojej wrodzonej wewnętrznej mądrości, żeby były kompasem prowadzącym cię przez ciemność. I nadziei, o której też już mówiłam. Zaufaj swoim instynktom, spójrz na rycerza buław, jego buława jest jak pochodnia, w jej blasku nie uchowa się żadna ciemność. Więc obudź swoją wewnętrzną moc, czy rozpal tą moc i to światło tego prawdziwego, prawdziwą siebie, odważną, zdecydowaną, ambitną, silnie stąpającą po ziemi, podekscytowaną, podekscytowanego, kreatywnego, nie bojącego się ruszyć do przodu, z głową do góry, patrzącego strachom w oczy. Pamiętaj, że one są większe, kiedy ich unikasz, to też już mówiłam. Musisz przejść przez tą głęboką wodę, stawić czoła swojej ciemności, może właśnie przez jakąś terapię lub coaching. Po drugiej stronie za księżycem zawsze jest słońce, ale nie dotrzesz do niego stojąc w miejscu. Ruszaj z odwagą. To przepłynięcie przez wodę pojawi się za chwilę jeszcze raz. Ruszaj z odwagą, masz tylko jedno życie. Szkoda spędzić je w takim zimnym cieniu. Nie myśl za dużo, po prostu działaj. Twój ogień, siła życiowa będzie cię prowadziła. Nie myśl za dużo, po prostu zacznij działać. W pozycji środowiska, wpływów zewnętrznych, tu się pojawia król buław i wygląda na to, że w twoim otoczeniu, bliższym lub dalszym, jest jakiś charyzmatyczny lider, który może cię wesprzeć, ten trener, o którym mówiłam wcześniej, coach, terapeuta, to może być przyjaciel, a może nawet jakaś figura ojcowska. Ktoś, kto służy mądrą inspiracją, radą, doświadczeniem, ktoś, kto uczy, jak okiełznać ogień i transformować go w kreatywne inspiracje i w akcję przede wszystkim, w działanie. Taki urodzony przywódca, który niesie latarnię światła, pomaga oświetlić drogę. Może też pomóc ci rozpalić twoją własną pochodnię, z którą e, zmierzysz się z tą swoją ciemnością, z, z tą pochodnią, z którą stawisz tej ciemności czoła. Ktoś, kto inspiruje, dodaje odwagi, otuchy, wiary, pewności siebie. Ktoś, kto potrafi namalować przed tobą szerszą perspektywę, której ty w tej chwili nie widzisz. Więc zastanów się dobrze, czy rozpoznajesz w swoim otoczeniu taką osobę, która może posłużyć ci inspirującą radą. A ponadto myślę, że otoczenie, w którym się znajdujesz, wymaga od ciebie, żebyś był zdecydowanym, strategicznym przywódcą dla samego siebie. Po to, żebyś w tym otoczeniu mógł poradzić sobie i zwyciężyć je, zwyciężyć te, te ruiny, wydostać się z nich, przeciąć ten łańcuch, na którym siedzisz. Pamiętaj, że nikt nie przeżyje twojego życia za ciebie, to ty jesteś królem twojego życia.
W pozycji nadziei i obaw tu pojawiły się dwie karty i mam poczucie, że karta Królowej Monet to właśnie nadzieja, a siódemka mieczy to obawa. Masz nadzieję na odrodzenie, na nowe życie, na odnalezienie celu, sensu, poczucia spełnienia. Jednocześnie znowu tym lisem, oszustem w twoim otoczeniu jest twój własny umysł, który okrada cię z mocy, okrada cię z nadziei, z wiary i cały czas mówi, a wręcz wrzeszczy, nie dasz rady, wysiłek na nic się nie zda, nie umiesz, nie nadajesz się, nie warto próbować. Tworzy czarne wizje i ciągle trzyma cię z dala od światła, od jasności, również tej mentalnej. Nie widzisz jasno i obiektywnie swojej sytuacji. Nie skupiaj się na tym, czego teraz ci brakuje, ale rozpoznaj, co masz, od czego możesz zacząć, aby zacząć wprowadzać niezbędne zmiany. Na pewno masz jakiś punkt zaczepienia, jestem tego pewna, jakieś ziarno, które możesz zasiać, coś, skąd możesz postawić pierwszy krok. Oszczędź sobie takich kłopotów związanych z tkwieniem w tym mentalnym dramacie. To, co jest ci potrzebne, to podejście oparte na zdrowym rozsądku. I jeżeli czujesz, że brakuje ci go w tej chwili, to znowu poszukaj tego nauczyciela, o którym wspominałam, przewodnika, który pomoże rozjaśnić twój umysł i przez, przez to rozjaśnić twoją drogę naprzód. Rozejrzyj się dobrze, ten przewodnik może być bliżej niż sądzisz, niż teraz widzisz. Rada dla ciebie. Tu pojawia się szóstka mieczy. Znowu mamy te miecze, tak? Musisz pozwolić, aby twój umysł odpłynął na spokojne wody. Mówiłam, że płynięcie przez wodę pojawi się jeszcze raz. Potrzebny jest ci mentalny odpoczynek, relaks. Znów podobnie jak w karcie Księżyca właśnie pojawia się motyw przepływania, przeprawiania się na drugi brzeg. A może wręcz chodzi o to, żeby zejść w końcu z wody, przestać płynąć i osiąść na stałym lądzie, stanąć twardo i stabilnie na ziemi. I do tego też potrzeba ci spokojnego umysłu. Przeszedłeś przez wiele trudnych, bolesnych doświadczeń, konfliktów, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych, przez wiele zmagań. I zamiast tkwić w miejscu przesiąkniętym tymi doświadczeniami, w tych ruinach, od których zaczęliśmy dzisiejsze czytanie, pora, żebyś wyruszył, wyruszyła na poszukiwanie ulgi, spokoju, dobrej, pozytywnej zmiany. Możesz, masz prawo czuć się pokonany, skrzywdzony, ale musisz iść dalej i przejść do nowego, lepszego okresu twojego życia. Ten etap sam do ciebie nie przyjdzie, drugi brzeg sam do ciebie nie przypłynie, to ty musisz wyjść mu naprzeciw. I jasne, ta przeprawa nie będzie łatwa, nie będzie prosta. Będzie wymagała stawienia czoła ciemności, niepewnościom, lękom i tym robalom. Ale ten wysiłek jest wart rezultatu, który czeka cię, gdy dobijesz do brzegu. Bo masz szansę zacząć na nowo, dać sobie nowy start. Mówiłam, że na pewno masz jakiś punkt zaczepienia, żeby zacząć. Wszystko inne odnajdziesz po drodze.
Wyobraź sobie twój wymarzony nowy ląd, wymarzony brzeg i wyrusz na jego poszukiwanie, bo tylko ty znasz do niego drogę, nawet jeśli jeszcze jest ona dla ciebie niejasna. Im dalej w ten proces, tym będzie więcej światła. Noc też nigdy nie trwa wiecznie i w końcu zacznie świtać. Ale jeżeli zostaniesz w gruzach w tej ruinie, to nie zobaczysz tego świtu. On cię ominie. Przed tobą jest dużo pracy, żeby nauczyć się nawigować pośród twoich emocji, myśli i przeżyć. Ale nie pozwól, żeby definiowała cię twoja przeszłość. Porzuć tą przeszłą wersję siebie, tę skamieniałą skorupę, skamielinę ciebie, z tą mocą królowej monet, która pojawiła się w poprzedniej pozycji. Wypielęgnuj i daj życie nowej wersji siebie. Zasiej ziarno, żeby ta nowa wersja ciebie mogła wyrosnąć i zakwitnąć. Twoja wiadomość od wyroczni uzdrawiającej energii brzmi tak. Wolność przez wiarę. Uspokajam myśli i wznoszę się ponad strach. Uwalniam się od wszelkich wątpliwości, powierzając je Bogu. Wierzę w Boży doskonały czas i umiejscowienie. Ufam Jego woli i odnajduję wolność. Jeżeli niekoniecznie pasuje Ci w tym przekazie słowo Bóg, możesz oczywiście zamienić je na wszechświat, siłę wyższą, na Twoje własne wyższe ja. Niemniej ta karta była pierwszą, jaką wyciągnęłam do, do tego rozkładu. Dopiero później rozkładałam karty tarota i to jest niesamowite, jak idealnie ta ostatnia karta oddaje atmosferę dzisiejszego czytania. To wznoszenie się ponad strach i kojenie umysłu, kojenie sfery Twoich myśli. Ja mam nadzieję, że dzisiejsza sesja była dla Ciebie inspirująca, że pokazała Ci, że możesz zerwać ten niewidzialny łańcuch i uwolnić się z miejsca rozpaczy, z tych ruin, w których tkwisz. Jeżeli być może myślisz, że ja mogę pomóc Ci zmierzyć się z Twoją sytuacją przez może sesję indywidualną lub proces coachingowy, to zapraszam Cię do kontaktu. Mój adres mailowy znajdziesz w opisie pod filmem. Dbaj o siebie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.